Wykorzystamy płytkę Rysino do nagrywania dźwięku. Mikrofon poprzez wzmacniacz operacyjny podłączamy do wejścia przetwornika analogowo-cyfrowego. Odpowiedni wsad dla układu F P G A znajdziemy w projekcie numer dziesięć. Link do niego znajduje się w opisie. Otwieramy go w środowisku Quartus i rozpoczynamy budowę. Gdy się zakończy, programujemy układ F P G A. Teraz możemy przejść do programu RealTerm. Konfigurujemy port, wybieramy prędkość na sto piętnaście tysięcy dwieście. Możemy przejść do kolejnej zakładki i ustalić format danych jako liczbę ośmiobitową bez znaku. Aby rozpocząć przechwytywanie danych, przechodzimy do zakładki Capture. Zaznaczamy opcję S hex, czyli jako wartości szesnastkowe i klikamy Start Overwrite. Gdy skończymy mówić do mikrofonu, zatrzymujemy nagrywanie. Uzyskany plik zawiera jedną linię z danymi. Każde kolejne dwa znaki to wynik jednego pomiaru zapisanego w liczbie szesnastkowej. Do konwersji na plik dźwiękowy wykorzystamy skrypt napisany w języku Python. Uruchomimy go w notatniku Jupyter. Wykres przedstawia wartości kolejnych zarejestrowanych pomiarów w funkcji czasu. Zarejestrowany dźwięk znajduje się w pliku voice kropka wav. Posłuchajmy, co się nagrało.
Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie.
Dziękuję za uwagę. Zachęcam do samodzielnego wykonania zaprezentowanych doświadczeń oraz subskrypcji kanału.